Cześć, dzisiaj taki szybki filmik odnośnie wariatora. Jak widzicie, przerabiam tutaj całe C V T. Niebawem będzie materiał o tym. I tutaj mam uszkodzoną tuleję, która ma nadmierny luz i chciałem tuleję wymienić. I co się okazało? W tą stronę nie można przepychać tulei, ponieważ ma taką ściankę, jak widzicie na zdjęciach. A z tej strony w tą stronę ją się wypycha, czyli w tą mamy ją wyprasować. I taka uwaga dla Was, jeśli czegoś takiego się podejmiecie, zmierzcie sobie tutaj tą przestrzeń. Tutaj mamy około dwudziestu czterech milimetrów. Z tyłu już mamy mniej, widać tutaj nie wchodzi. A tutaj mamy takie dwadzieścia cztery z hakiem, a tutaj to już nie wchodzi. Ja wyprasowałem ją tędy, tak jak widziałem to na filmikach, no i ścianka mi pękła. Jak to wyprasować? W prosty sposób. Tutaj coś podstawiamy, by miało większą średnicę, przykładowo dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć w środku. Kolejno tutaj z tej strony dajemy rurkę. Ta rurka ma wymiar dwadzieścia trzy milimetry. Ja sobie używam przedłużenia. Ok, tutaj sobie to kładę, żeby na środku było, żeby wyszło. Biorę to przedłużenie. Kurwa. Się ramię rozpieprzyło. Trudno, no ale musicie sobie to tak w ten sposób wyprasować. Także na razie.